Dzień dobry.
Cześć.
Znajdujemy się przed budynkiem szkoły sto czternaście.
Tutaj mieści się nasz oddział przedszkolny.
Zapraszamy dalej. Do tego miejsca wprowadza mnie mama
lub tata, i, i po, a potem zaprowadza mnie pani do sali. To jest nasza szatnia.
Tu zostawiamy kurtki i buty.
A tak wygląda nasza stołówka.
Tu jest śniadanie, obiadek i wieczorem. A to jest nasza sala.
I dzieci z naszej grupy. To jest nasza łazienka. Mamy trzy kabiny i trzy umywalki.
Hand. Say with me. Hand. Hand.
Feet. Super. Foot.
Pierwszą kratkę teraz skoś, drugie ręce wysuń w bok, trzeciej kratce przysiad zrób.